I witajcie, z tej strony Matornen, a ja witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Puzzle Agent. Zaczynamy praktycznie w tym samym miejscu co poprzednio, ale ze względu, że za każdym odpaleniem gry po raz kolejny dostajemy nowe gumy, właśnie można znaleźć nowe gumy, możemy w końcu rozgryźć zagadkę u Murphy'ego.
Mind if I take another crack at that puzzle?
Tak, bo połknął gumkę znowu. Jego promień rentgenowski pokazuje, że ma sporo robaków. Ale czy tylko? Sprawdźmy. I tak, i pomyślałem sobie, że wszystkie układanki nie będę rozwiązywał w stylu podpowiedzi, bo nie ma to większego sensu, po prostu kto by chciał patrzeć na jakieś tam podpowiedzi do układanek. Tak więc i tak nikt z tego razem ze mną nie ułoży, tak więc ułożyłem. No i można powiedzieć, że wysyłam tą zagadkę dalej. No i mamy zaakceptowane, gratulacje, wygraliśmy znowu. Tak, użyłem podpowiedzi dużo wcześniej, tam trochę z gumami, ale no nie chciałem się pokazywać, no po co? Ale jak? Gumka robi kompletne kółko i z takim małym okręgiem na środku. Dobra robota, w zręczności, bo dziękuję tobie. Wyciągnąć.
Solved. Now maybe you can relax a little.
The whispers. It's an acrostical enigma. Maybe it's a Baltimore transdeletion. The whispers.
Or not.
Też nie rozumiem za bardzo tego paplania. No wiadomo, w każdym mieście powinien być taki dziwak. Tak, tutaj było trochę cięcia, ponieważ Nelson mówił przez przypadek to samo, co widzieliście w zeszłym filmiku. No i mamy polecenie. Udaj się na swój skuter śnieżny. Wybierz fabrykę. No to jedziemy do fabryki. Scoggins. Erasers. Nie parkować? Kolejna guma. Jeszcze jedna. Gumy się przydadzą na później.
Hi, Sheriff Bogg? Yeah, I'm Nelson Tethers of the FBI's Department of Puzzle...
Agent Tethers, good to meet you. We got a real mess here. Yes, we do.
We do?
Oh, yes. It's going to be a while before we can get this factory running again.
But my job is to get this factory back to making erasers.
Agent Tethers, you're in a right pickle.
Well, I should probably ask you some questions about the incident then.
That's what I'd do if I was a big, important FBI boy.
What was this incident?
Well, we don't need to be dramatic.
What happened?
There was an explosion.
What?
Oh, yeah, a big explosion, and the foreman just never came home.
I mamy... No mamy tutaj zagadkę odnośnie czasu.
When did the accident take place?
Well, I've been trying to figure that out myself. Here's what I know.
Rest Easy Guard Service, czyli serwis do ochrony, był zatrudniony, żeby patrzeć na fabrykę od północy do północy wczoraj. Z ich, można powiedzieć, dialogów, czy możesz wyciągnąć, kiedy był wybuch, kiedy był wielki, wielki hałas? Spróbujmy to rozwiązać. To jest zagadka słowna, tutaj trzeba wziąć wszystko na logikę. I będę robił tak, że żeby nie było, że przechodzę grę na podpowiedziach, to będę nie patrzył będę na podpowiedzi teraz, później, wcześniej, tylko teraz. Pierwsza podpowiedź. Iggy zaczęła o 6, ale czy o 6 rano, czy o 6 wieczorem? Nie wiadomo. Druga podpowiedź. Pop pracował miał najkrótszą zmianę, pracował do północy. I ostatnia podpowiedź. Wielki hałas stał się godzinę, zanim Pop, można powiedzieć, skończył swoją 3-godzinną zmianę. I tutaj wychodzi na to, że Al pracował pierwszy od północy do 6. Iggy pracowała od 6 do, można powiedzieć, do pierwszej. Ona pracowała 7 godzin. Bernie pracował 8 godzin aż do godziny 9, zaś Pop pracował przez ostatnie 3 godziny. A jeżeli był wybuch godzinę zanim ostatnia zmiana się zaczęła, tak więc można powiedzieć, że wybuch stał się o godzinie 8. Ustawiamy zegarek na godzinę 8 i sprawdzamy, czy dobrze. Tak jak wspominałem, po prostu w chwili, kiedy nagrywam, zakrywam sobie oczy i nie patrzę na te wskazówki, tylko po prostu Molera mówi mi, czy ta zagadka jest krótka, długa, czy może obrazkowa. Tak więc i po prostu wiem, kiedy mam przełączyć. Teraz, potem to usprawnię, tym razem to było pierwsze podejście, potem będę miał lepiej. I o co tu chodzi? I to, co wam tłumaczyłem. Bernie pracował 8 godzin w 24-godzinowym dniu. Pop pracował 3, Al pracował 6 godzin, a Iggy pracowała 7. Iggy musiała zacząć o 6 rano, ponieważ była zmieniona przez innego, można powiedzieć, innego strażnika. Ale przyszedł pierwszy i pracował przez 6 godzin. Potem Iggy zaczęła o 6 rano i skończyła o 1 po południu. Bernie pracował trzecią zmianę przez 8 godzin, dopóki nie usłyszał hałasu. Jego zmiana była do 9, więc eksplozja wydarzyła się o 8 wieczorem, czyli o 20. Według naszego zegarka.
If there was an explosion at that time, wouldn't the icicles on the building have been knocked off?
Good point. Maybe they grew back.
What happened to the foreman? My notes don't have a lot of details.
Well, we're still trying to figure that out. One day after work, Mr. Dabner just never came home. The accident was pretty bad.
Oh, is there, Is there a body?
Nope, he's just gone. Isaac Dabner's his name, if you don't have that in your notes.
We don't even know if he died in that explosion?
Won't be able to find that out till we find a way into the factory.
What did your investigation turn up?
Not much. I can't figure out how to get past this lock.
Jak w każdej przygodówce wypytujemy się każdego o wszystko.
Well, that's because it's missing a piece. I can see that just by looking at it.
Wszystkiego o wszystkim.
So it is. I guess that's why you make the big bucks, right?
That's right, sir.
Tak więc żegnam się z szeryfem Bugiem.
Well, I don't seem to be getting a lot of answers.
Listen, why don't you meet me down at the Moose Ear Diner later? I have some files related to the case that you may be able to help me with.
Oh, okay, but I really think...
Agent Tethers, it's a pleasure working with you. You're doing a great job. Meet you at the Moose Ear in a bit.
No nic. Czyli, że jedziemy do Moose Ear Diner. Czyli tłumacząc na polski, pod łosiowym albo pod łosim uchem. Jeśli ktoś wie, jaka to powinna być forma, to niech mnie poprawi. Będę żył. Ta lokacja się pojawia tutaj parę razy. Tak, zajeżdżamy to pod łosim. Ale drifta zrobił? Hello. Ślady.
There seems to be some tiny footprints in the snow around the diner. But I don't see any kids around here. Possibilities include stealthy children, tiny animals wearing boots. Oh, cats wearing shoes? Nice, Nelson. Now that's going in FBI records. And I'm still recording. Tethers out.
No tak. Widać, dopiero co zaczął robota, już głupoty plecie. Zastanawia mnie, po co on tym kluczem pierdzieli ten znak.
Excuse me, I see you're working on your sign. Is it safe for me to go into the diner? Excuse me.
Gotta fix a sign.
No dobra. Pomóżmy mu.
Something wrong with your sign?
I said, is there something wrong with...
You a cop? I ain't got time for cops.
I'm not a cop.
Look, I gotta get this sign fixed before it gets dark. I don't want to be out here after dark, if you know what I mean.
Jakbym słyszał głosy w Minecraft.
I don't, actually. What do you mean by that?
Po zmroku.
It's just a fuse, but I can't remember which one it is. Not with all the whispers in my head.
What? Whispers?
Get the fuse for me. I'm getting cold out here.
Tak, człowiek naprawiający znak zapomniał, którego bezpiecznika powinien użyć. Nawet jeśli zakodował go tak, żeby tego nie zapomniał. Wybierz bezpiecznik, który kompletuje sekwencję, który pasuje do sekwencji. Swoją drogą tą zagadkę rozwiązałem po raz pierwszy, jak grałem. Rozwiązałem ją na chybił trafił, o czym zaraz zobaczycie. Chwilę. Po prostu jakoś mi się tak zdarzyło, że coś mi się skojarzyło, ale nie wiedziałem po prostu na jakiej to zasadzie i jak to działa. Ale zobaczmy podpowiedzi. Jeśli ktoś wie już, który to jest, no to niech spojrzy sobie. Podpowiedź pierwsza. Sekwencja symboli na skrzynce z bezpiecznikami wygląda trochę znajomo. No potem tam przetłumaczę. Symbole na bezpiecznikach są symetryczne. No i tu widzimy, że symbole są symetryczne. Jeszcze raz pierwsza podpowiedź. Sekwencja na symbolach, sekwencja symboli na tym. Na skrzynce z bezpiecznikami wygląda tak jakoś znajomo. Może nie jest. To po prostu może nie jest to kompletnie losowa. Tak, odpowiedzią jest ta koniczynka. Odpowiedzią jest ta koniczynka, ponieważ jak widać, zresztą zaraz zobaczymy w odpowiedzi. Jeśli ktoś wie dlaczego, no to na pewno się uśmiechnie, bo naprawdę ta zagadka jest bardzo sympatyczna, bardzo ciekawie pomyślana. Chyba nie pomyślałem nad tym właśnie. Dobra. Trzy podpowiedzi, ocena passable, tak jak zawsze. I jak? Odpowiedź. Każdy bezpiecznik w sekwencji miał na sobie numer i jego odbicie lustrzane. No, czyli po prawej i lewej części bezpiecznika. Brakującym ogniwem jest liczba 3. Widzieliście, 1, 2, 3, 4. Takie serduszko się stworzyło z dwójek, z jedynki się stworzyło M.
That should do it.
Hey, what do you know? This ought to keep the little buggers away.
Little what?
Well, I gotta finish getting this sign mounted. See you later. Well, <laughs> we'll see.
Spytałem się go o fabrykę.
I don't suppose you know anything about the Eraser Factory accident?
Don't suppose I do.
Did you know Isaac Davner?
Not much. Heard he had some kind of accident. Feel bad for his wife, Glory. Such a pretty girl.
I should really talk to her. Do you know where I can find her?
Yes, I do.
So, where can I find her?
Inside.
No tak, to jest chyba najbardziej irytujący sposób odpowiedzenia na pytanie.
Goodbye.
Jeśli wydaje wam się, że może się trochę plączę w tych zagadkach, z tymi podpowiedziami, to wybaczcie po prostu. Inaczej nie potrafię. No tak, wchodzimy do środka, zbieramy. O, patrzą się na nas. Jakie gały! No dobra. Zbieramy trzy gumy. Gumy się chyba pojawiają w losowych miejscach, z tego co kojarzę. Ale jeśli nie, no to i tak są zawsze je widać. Pogadajmy z kelnerką.
Excuse me, ma'am. Miss? Waitress lady?
Welcome to the Moose Ear Diner. I'll be right with you.
Can I help you with that?
Glory pogubiła się z jedzeniem, które miała przygotować. Wypełnij wypełnij całe jadło na talerzu, tak, żeby żaden z nich nie wystawał poza talerz. To się pogubiłem z tym. Nic, po prostu wybaczcie. I to jest też kolejna prosta układanka. Po prostu musimy tak zrobić, żeby wszystko się zmieściło na talerzu, żeby wszystko się połączyło z sobą. No i mamy tutaj co? Tosty, kawałek ciasta, marchewkę, rybę, mięso. Mięso się łączy z rybą. Mamy kiełbasy. Mamy udko. Udko się łączy z tym, z koperkiem. Łódko się łączy z kiełbasą. Grzyb się łączy z rybą. Z kolei to się łączy z tostami. Łączymy je z poprzednim zestawem. Bacon się z niczym na razie nie łączy. Ciasto z kiełbasą się łączy. Wszystko się łączy razem. Bacon. I na końcu marchewka. Marchewka. Układanka zrobiona, czekamy na próbę.
Accepted. Jej! I znowu ani razu się nie pomyliliśmy, patrzcie. No to jedziemy dalej. Ocena. Top agent. Perfekcyjny posiłek dla Skogginsian. Tak, bacon z ciastem.
There you go. Delicious.
Thanks.
So, what's good here?
I don't know. It's all fine.
Oh, okay. What's your name?
Glory Davner.
Oh, <laughs> ah. So, I'm Nelson. Are you feeling okay?
Yes. No. I'm just thinking about my husband.
What's wrong with your husband, ma'am? Is he okay?
He will be.
Well, I'm with the FBI's Department of Puzzles Research. I need to ask you a few questions.
Jeżeli gubicie się w dialogach, to przepraszam naprawdę, ale inaczej się tego nie da zrobić, bo bardzo szybkie to są dialogi.
An accident at the eraser factory caused it to shut down. Do you know anything about that?
Najwyżej sobie
Of course I do.
What have you heard?
zastopujcie nagranie, czy
Well, nothing really.
cofnijcie.
I mean, just that it was an accident like everyone says.
The factory foreman, Isaac Davner. He was your husband?
Yes.
Oh, I'm so sorry. There's not much in my files about him.
That's okay. He's a great man. I'm so proud of him.
For...
Just so proud.
Oh, okay.
Spytam się go człowieka na no.
The repairman outside seems a bit odd. Anything I should know about him?
Well, I think he's got a bit of a crush on me, but he's harmless.
Could he have hurt your husband to get to you?
<laughs> Oh no, he wouldn't hurt a fly. He even avoids stepping on rocks so he won't accidentally hurt any critters living below. I wish people wouldn't tease him for that, Daryl.
I tą zagadką zajmiemy się w następnym odcinku, ponieważ ten już się kończy. Kończymy w Moose Diner. Nelson będzie miał ciepło przynajmniej, nie będzie stał na zewnątrz. A wy jak zawsze kliknijcie lub kliknijcie w zakładkę fajne, kliknijcie zasubskrybuj kanał. Może wpiszcie jakiś komentarz od siebie. No i co? No i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.